Szanowni Państwo, witam na briefingu prasowym w Sędziszowie Małopolskim przy ulicy, bardzo ruchliwej ulicy Powiatowej 3 Maja, obok mostu, który samorząd powiatowy przy współpracy z gminą Sędziszów zamierza przebudować. Jesteśmy w tej chwili na etapie po podpisaniu umowy z wykonawcą, wcześniej oczywiście po wyłonieniu w drodze przetargu wykonawcy. Wykonawcą jest firma Ranisz spółka z o.o. z Warszawy. Szanowni Państwo, most, obok którego się znajdujemy, podczas ostatnich przeglądów technicznych został zakwalifikowany do przebudowy, do kompleksowej przebudowy. W związku z tym, że powiat ropczycko-sędziszowski uczestniczy już właściwie kolejny rok w takim programie rządowym i można uzyskiwać dofinansowanie właśnie z rezerwy ogólnej subwencji budżetu państwa, postanowiliśmy, że ten most w tym roku właśnie przebudujemy. Szanowni Państwo, wartość całej inwestycji to jest ponad 4 miliony 100 tysięcy złotych. Na to oczywiście składają się sprawy dokumentacyjne, sprawy nadzoru inwestorskiego, ale również sama przebudowa. Sama przebudowa to kwota 3 975 519 zł i 9 groszy dokładnie. W tym dofinansowanie ze wspomnianego przeze mnie programu 1 904 420 zł. Bardzo drogi most, tak chciałbym to jeszcze skomentować, którego wartości się właściwie nie spodziewaliśmy. Zakładaliśmy, że będzie kosztował, przebudowa jego będzie kosztowała około 3-3,5 miliona. Okazuje się, że sporo nam przekroczy kwotę 4 milionów. Ale jakby się to powiedziało, klamka zapadła. Częściowo dofinansowanie mamy. W zeszłym tygodniu Rada Miejska w Sędziszowie na specjalnie zwołanej sesji podjęła uchwałę o pomocy finansowej dla samorządu powiatowego w wysokości 100 tysięcy złotych. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi i Radzie za podjęcie tej uchwały, bo rzeczywiście taka kwota brakowała nam, żeby podpisać umowę i żeby tą inwestycję można było zrealizować. Szanowni Państwo, jak sami widzicie, znajdujemy się na ulicy bardzo ruchliwej. W związku z tym, że planowana przebudowa tego mostu to jest okres właściwie do grudnia 2021 roku. No, zmuszeni byliśmy i chcemy oczywiście, żeby ta inwestycja była jak najmniej uciążliwa do zorganizowania Objazdów na czas inwestycji. Za mną są tablice, które wyraźnie pokazują, jak te objazdy na czas inwestycji będą wyglądały. Oczywiście jest to ulica Fabryczna, ulica Kroczki, Kolejowa i ulica Kota, dlatego że ta wąska ulica koło kościoła nie mógł być na niej utworzony ruch dwukierunkowy, a wiemy, że to jest ulica właśnie jednokierunkowa. Wyjątkiem jest ulica Partyzantów, która na czas inwestycji będzie ulicą dwukierunkową. Taki jest schemat organizacyjny objazdów. Natomiast, żeby również w miarę nie utrudniać życia mieszkańców, którzy codziennie tą trasą przechodzą, przemieszczają się, postanowiliśmy również o utworzeniu kładki dla pieszych, która to kładka znajduje się na rysunku za mną, a będzie ona zlokalizowana od Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej do ulicy Garncarskiej. I tamtędy będzie można przejść i na drugą stronę potoku Budzisz się przemieścić. Jak Państwo widzicie, no staramy się, żeby jak najmniej uciążliwie ta inwestycja przebiegła, chociaż zdajemy sobie sprawę, że rzeczywiście wpłynie ona na komfort życia mieszkańców, dlatego już dzisiaj tutaj pragnę się usprawiedliwić i prosić o wyrozumiałość na czas tej inwestycji, no bo po prostu nie da się inaczej tego zorganizować, żeby można było bezpiecznie oczywiście i zgodnie z wszystkimi procedurami, prawem budowlanym tą inwestycję przeprowadzić, ale jak najmniej negatywnie wpłynąć na życie mieszkańców i w ogóle funkcjonowanie samego miasta, bo przecież jest to most w centrum miasta, właśnie na czas tej inwestycji. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy spotkają się z tymi uciążliwościami, z tymi problemami związanymi z okresem, kiedy ta inwestycja będzie trwała, no i wyrozumiale do tej sprawy podejdą, bo zanim coś dobrego powstanie, no to trzeba przez pewien czas no jakieś utrudnienia cierpliwie znieść i o taką właśnie cierpliwość na czas tej inwestycji wszystkich serdecznie Państwa proszę. Myślę, że tyle. Jeżeli byłyby jakieś pytania z tym związane, to bardzo proszę.
Panie starosto, takie kluczowe pytanie, kiedy most będzie zamknięty?
Teren budowy jest już przekazany, wszystkie dokumenty są podpisane. Nie dało się dzisiaj sprowadzić tutaj inwestora, który jest z Warszawy, ale z zapewnień mam, że to zamknięcie może nastąpić już w przyszłym tygodniu. Na pewno w sierpniu już ta nieprzejezdność będzie miała miejsce.